Praca zdalna, jakie kryje niebezpieczeństwa? Praca w home office. Nowy symbol statusu. Miliony ludzi poznały cienie i blaski pracy zdalnej. Wiele firm zapewne nadal będzie ją umożliwiać. Ale ten trend kryje też niebezpieczeństwa. Elastyczność w organizacji pracy pozostanie z nami zapewne także po pandemii koronawirusa. Zwłaszcza duże firmy mogą jeszcze chętniej sięgać po wypróbowane w lockdownie rozwiązania. Weźmy na przykład niemieckiego giganta z branży IT, firmę SAP. Ta notowana w głównym indeksie giełdy we Frankfurcie firma zamierza dać swoim pracownikom wolną rękę w sprawie pracy w biurze, w domu czy gdziekolwiek indziej. Chcemy dać naszym pracownikom wybór, mówi jedna z czołowych menadżerek w SAP Julia Witte w rozmowie z agencją Reuters. 1 czerwca firma rozesłała e-maila w tej sprawie do swoich blisko 100 tysięcy pracowników, obiecując stuprocentowo elastyczne, oparte na wzajemnym zaufaniu miejsca pracy, nie jako wyjątek, ale jako regułę. Wcześniej 94% zatrudnionych w SAP opowiedziało się za takim rozwiązaniem, mówi Julia Witte. SAP idzie o krok dalej niż inne duże niemieckie firmy. Deutsche Bank czy Commerzbank umożliwiają swoim pracownikom pracę zdalną, tylko w ograniczonym zakresie. Polowanie na talenty. Julia Witte tłumaczy, że nowe podejście do pracy zdalnej ułatwia jej firmie wyszukiwanie nowych talentów. Ona sama w marcu przeszła do SAP z firmy Microsoft, a jej proces rekrutacyjny odbył się całkowicie zdalnie. Nie spotkałam ani jednej osoby, przyznaje. Jako samotnie wychowująca matka wiem, jakie to ważne, aby móc elastycznie pracować, dodaje. Dopiero pod koniec maja Witte po raz pierwszy przyleciała do Niemiec, aby spotkać resztę zarządu firmy. W firmach z branży cyfrowej jak NBA czy SAP praca uwolniona z biura to część ich DNA. Ale też okazja do zarobku. Bo to właśnie takie firmy jak SAP tworzą technologię umożliwiającą elastyczną pracę z każdego miejsca. Nie dla każdego mimo to nawet w przedsiębiorstwach z branży IT nie wszyscy pracownicy rezygnują z miejsca w biurze, bo decydująca dla powodzenia takiego rozwiązania jest przede wszystkim sytuacja mieszkaniowa, a nie tak bardzo sam rodzaj pracy. Tak wynika z przeprowadzonej na szeroką skalę ankiety Uniwersytetu Technicznego w Darmstadt. Ale naukowcy zwracają też uwagę na coś innego. Wprowadzenie na masową skalę pracy zdalnej ma potencjał do pogłębienia podziałów społecznych. Z ankiety wynika, że wyobrażenie o tym, jak pracuje się w domu, mocno rozmija się z rzeczywistością. Już przed wybuchem pandemii w home office pracowało więcej osób niż się powszechnie wydawało. Poza tym okazuje się, że pracę umysłową wykonuje się z domu mniej efektywnie niż się sądzi. Ponad 1/3 badanych przyznała, że pracuje z domu mniej produktywnie niż w biurze.
To, jak ktoś mieszka, warunkuje, czy może dobrze pracować z domu czy nie, mówi Andreas Pfnuer z Uniwersytetu w Darmstadt. Sytuacja w miejscu zamieszkania mówi więcej niż rodzaj wykonywanej pracy czy liczba dzieci. Okazuje się, że im bardziej zadowoleni ze swojego mieszkania czy domu i jego wyposażenia byli uczestnicy ankiety, tym bardziej zadowoleni i produktywni byli w home office. Tymczasem dla osób w małych mieszkaniach, opiekujących się dziećmi, praca z domu to permanentny stres. Ale nie tylko ludzie z większymi mieszkaniami i osobnymi pokojami do pracy byli szczęśliwsi i bardziej wydajni. Także ci z wyższymi dochodami i wieloletnim doświadczeniem radzą sobie w domu lepiej. Z kolei single i młodzi pracownicy, żyjący często w małych mieszkaniach, częściej narzekali na izolację i brak kontaktu ze współpracownikami w biurze. Do tego dochodzi kwestia rozwoju zawodowego. Bezpośrednia interakcja socjalna z kolegami, możliwość uczenia się od starszych i ogólnie szansa na karierę wypadają słabiej w home office, mówi Pfnuer. Młodym pracownikom trudniej jest się identyfikować z firmą, co przekłada się na ogólne niższe zadowolenie z życia, dodaje. Home office jako symbol statusu. Badanie pokazuje, że pracy biurowej nie da się tak po prostu przenieść do domu, a klasyczne biura nadal będą miały rację bytu. Aby dobrze pracować z domu, trzeba mieć ku temu odpowiednie warunki i wyposażenie, a decyzja o pracy zdalnej musi być dobrowolna. Home office otwiera drogę do społeczeństwa dwóch klas pośród pracowników biurowych, ostrzega Pfnuer. Z jednej strony są osoby z atrakcyjnymi zajęciami, którzy mogą sobie pozwolić na luksusowe mieszkania lub domy. Z drugiej strony wszyscy ci żyjący w gorszych warunkach. Home office staje się symbolem statusu tych, którzy odnieśli sukces w nowym świecie pracy, podsumowuje Pfnuer. Autor, Thomas Kochlmann.